Witam serdecznie. Dzisiaj moim Państwa gościem jest pani Magdalena Bem-Andrzejewska, dyrektor działu Krajowego Punktu Kontaktowego w Narodowym Centrum Badań i Rozwoju.
Dzień dobry Państwu.
Pani dyrektor, Krajowy Punkt Kontaktowy w Narodowym Centrum Badań i Rozwoju jest ambasadorem programu, unijnego programu Horyzont Europa. To znaczy, że pomaga polskim innowatorom, badaczom uzyskać środki na innowacje. Może najpierw zaczniemy od tego, czym jest w ogóle Horyzont.
Horyzont to olbrzymi program grantowy, zarządzany centralnie przez Komisję Europejską. Dlaczego to takie ważne, powiem za chwilkę. Największy w historii program finansowania badań i innowacji. Program Horyzont Europa rozpoczął się wiosną dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i potrwa do końca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Zatem będzie również bardzo długo trwał. Jego budżet jest też absolutnie rekordowy, prawie sto miliardów euro. Jest więc o co zawalczyć i bardzo chcemy oczywiście, aby polskie jednostki jak najwięcej z tych środków pozyskały. A czyni się to właśnie w olbrzymiej konkurencji międzynarodowej, dlatego że te środki nie są dystrybuowane w żaden sposób poprzez jakieś koperty krajowe. O każdego eurocenta należy się starać wobec Komisji Europejskiej. Dlatego potrzebni są tacy ambasadorowie programu, jakim jest właśnie Krajowy Punkt Kontaktowy, aby szerzyć informacje na jego temat, aby szkolić, aby robić warsztaty, dni informacyjne, czyli to, czym my właśnie się zajmujemy jako Krajowy Punkt Kontaktowy do spraw Horyzontu Europa.
Pani zarządza Krajowym Punktem Kontaktowym i pomaga innowatorom. Pani, pani komórka. Czego tacy innowatorzy, badacze mogą się od Państwa spodziewać? Jakiego wsparcia Państwo udzielają?
Krajowy Punkt Kontaktowy w Narodowym Centrum Badań i Rozwoju to grupa prawie pięćdziesięciu ekspertów, zatem bardzo spory zespół. Dlaczego tak duży? No dlatego, że program jest tak olbrzymim przedsięwzięciem, siłą rzeczy jest skomplikowany, zarówno narzędziowo, jak i tematycznie. Jest bardzo obszerny. Ten gigantyczny wachlarz możliwości no jest szansą i oczywiście też jest wyzwaniem. Dlatego <clears throat> my jako K P K naszym po prostu obowiązkiem nałożonym właśnie przez Komisję Europejską jest to, aby tą wiedzę szerzyć. Jak to robimy?
Prowadzimy duży portal k p k kropka gov kropka p l, na który serdecznie Państwa zapraszam. Prowadzimy oczywiście nasze własne kanały w mediach społecznościowych, zarówno portal, jak i te kanały to są takie bardzo żywe instrumenty, mogą tam Państwo liczyć niemal codziennie, czy właściwie codziennie na wszelkie aktualne informacje dotyczące programu. Organizujemy bardzo, bardzo wiele, setki szkoleń, setki warsztatów, zarówno online, jak i na żywo. Organizujemy konferencje, dni informacyjne. <clears throat> Zatem jesteśmy w tym dialogu z zainteresowanymi jednostkami no, w trybie codziennym. <clears throat> No, a przede wszystkim oczywiście udzielamy tysięcy konsultacji. To są naprawdę tysiące konsultacji rocznie, konsultacje telefoniczne, konsultacje mailowe. Można się z nami też zawsze spotkać na żywo po uprzednim umówieniu.
A proszę przybliżyć, w jakich dziedzinach wnioskodawcy mogą ubiegać się o środki z Horyzontu Europa. Czy tu jest jakieś ograniczenie co do, co do powiedzmy zakresu?
Szczegółowe tematy konkursów w ramach Horyzontu <clears throat> należy studiować na bieżąco i się z nimi zapoznawać. Natomiast najogólniej rzecz biorąc, mogę powiedzieć, że Horyzont ma ofertę niemal dla wszystkich, którzy badaniami, innowacjami się zajmują. Horyzont, tak jak powiedziałam, to skomplikowane przedsięwzięcie, bo program z takim budżetem siłą rzeczy oferuje bardzo wiele. Horyzont dzieli się na tak zwane trzy filary, które są już ekosystemami same w sobie. <clears throat> Filar środkowy, drugi, to są klasyczne konkursy tematyczne, jeśli mogę tak powiedzieć. Tutaj podzielono te tematy w tak zwane klastry, które nie mają nic wspólnego z takimi stowarzyszeniami branżowymi, jak zwykliśmy kojarzyć to słowo. To są <clears throat> raczej wiązki właśnie tematyczne. I tak w filarze drugim mamy zdrowie jako pierwszy klaster, później kulturę, kreatywność i społeczeństwo integracyjne, następnie bezpieczeństwo cywilne na rzecz społeczeństwa. I wreszcie zaczynają się klastry już bardzo złożone tematycznie. Kolejny klaster to technologie cyfrowe, przemysł i przestrzeń kosmiczna. Już sam ten klaster to jest taka złożoność tematyczna, że siedmiu ekspertów w K P K zajmuje się tą tematyką. Kolejny klaster to klimat, energia i mobilność. I wreszcie ostatni z tych klastrów tematycznych To zielony klaster rolnictwo, żywność, biotechnologie i środowisko. Ale oprócz tego jest jeszcze wiele więcej w Horyzoncie Europa. No, zachęcam Państwa do eksploracji tej tematyki. Są granty mobilnościowe, są granty infrastruktura, infrastrukturalne, są, jest cały trzeci filar najróżniejszego typu konkursów dla firm. Więc też w pewnym uproszczeniu mówiąc, więc tak naprawdę oferta jest niemal nieskończona.
Mało tego, wydaje się, że to jest również program bardzo demokratyczny, no ponieważ osoby korzystające z Horyzontu mogą powiedzieć Komisji Europejskiej, która oczywiście tutaj zawiaduje tym programem, co myślą o jego funkcjonowaniu. I jak rozumiem, zostanie to też wzięte pod uwagę.
Tak, akurat w tej chwili otwarte są przez Komisję ogromne konsultacje, <clears throat> które potrwają jeszcze do dwudziestego trzeciego lutego. Konsultacje mające na celu podsumowanie Horyzontu dwa tysiące dwadzieścia, czyli poprzedniego programu ramowego, mające na celu ewaluację bieżącego Horyzontu Europa i wreszcie konsultacje, z których pewne elementy zostaną wykorzystane do tworzenia nowego planu strategicznego. Tu tylko nadmienię, że plan strategiczny w programie ramowym to takie ogniwo przejściowe pomiędzy politykami Unii Europejskiej a programami pracy, czyli już takimi konkretnymi tematami konkursów. Plan strategiczny zatem stanowi przełożenie priorytetów politycznych Unii na no, już język programu ramowego. Także takie trzy cele przyświecają tym bieżącym konsultacjom. Te konsultacje rzeczywiście są otwarte. Link do tych konsultacji można pozyskać zarówno z poziomu naszej strony internetowej k p k kropka gov kropka p l, jak i oczywiście ze strony Komisji Europejskiej. I bardzo gorąco przy okazji oczywiście zachęcam środowisko e, polskich badaczy, którzy mają doświadczenia w tych programach, e, aby wzięli udział i, i oddali głos, bo oczywiście im więcej głosów z Polski, tym lepszy wizerunek kraju. Dajmy znać Komisji Europejskiej, że nie jest nam wszystko jedno, jak te programy funkcjonują. To są tak duże inicjatywy i na tyle złożone, że oczywiście zawsze można coś ulepszyć i zawsze można zawalczyć o to, aby program realizowany był no, w sposób najbardziej optymalny z punktu widzenia polskich e, priorytetów.
A teraz chciałabym przejść do innego przedsięwzięcia, które, które organizuje Narodowe Centrum Badań i Rozwoju. Miam, mam tutaj na myśli um, Akademię Menedżera. To właśnie przygotowuje um, Krajowy Punkt Kontaktowy N C B R. To jest coś specjalnie dla szefów i prezesów firm?
Nie, Akademia Menadżera to właśnie jedna z, jedna z aktywności Krajowego Punktu Kontaktowego. Ogromny cykl szkoleniowy, który po raz pierwszy przeprowadziliśmy jesienią dwa tysiące dwudziestego drugiego. Cykl szkoleniowy, który spotkał się z wielkim entuzjazmem środowiska zainteresowanego Horyzontem Europa. Tak sądziliśmy, taka była nasza diagnoza oczywiście, że, że, że będzie duże zainteresowanie, ale faktycznie takie zainteresowanie przeszło, przeszło nasze oczekiwania. W ciągu godziny wyczerpał się limit miejsc, jaki zakładaliśmy dla, dla tego przedsięwzięcia. Mieliśmy blisko tysiąc słuchaczy. Tysiąc słuchaczy, którzy zostali z nami przez dwanaście tygodni trwania Akademii. Oznacza to, że niemal tysiąc osób logowało się co tydzień na dwie godziny, aby bardzo uważnie słuchać tego, co było mówione w czasie Akademii, tej wie-, żeby przyswajać tą wiedzę, która, która była przekazywana, bowiem na koniec każdego spotkania odbywał się test. A zaliczenie Akademii było warunkowane zarówno frekwencją, jak i, jak i zdaniem tychże testów. Powiem tylko, że sześćset osób, ponad sześćset osób zaliczyło naszą Akademię, jest absolwentami naszej Akademii. Zatem no, dzięki temu przedsięwzięciu w polskim systemie nauki zyskaliśmy ponad sześćset osób posiadających bardzo dobrą orientację, jeżeli chodzi o program Horyzont Europa. A co ten cykl, rozumiem, że takie jest właściwie pytanie, co ten cykl wnosi, o co w nim właściwie chodziło? Akademia Menadżera projektów, zatem nie menadżerów jako takich, tylko menadżerów projektów. To była, to była akademia dla osób, które umiałyby ze strony administracyjnej poprowadzić taki projekt od pomysłu do, no, do rozliczenia końcowego oczywiście. Tak? Cykl życia projektu jest cyklem długim, kilkuletnim z, z definicji, bo te granty z Horyzontu są długimi z reguły przedsięwzięciami.
Samo przygotowanie wniosku to są miesiące, a czasem lata. I poprowadziliśmy naszych słuchaczy od, no właśnie przez cały ten cykl, od pomysłu, przez przygotowanie wniosku, składanie wniosku, podpisywanie umowy grantowej, a następnie realizację projektu, jego raportowanie, rozliczanie, audytowanie. I no, tak, takie zainteresowanie Akademią pokazało w pełni, że była duża potrzeba, aby, aby kształcić się w tym zakresie.
Przypomnijmy, że właśnie skończyła się ta pierwsza edycja Akademii Managera, no i już Pani ją podsumowała. sześćset dyplomów to naprawdę bardzo dobre osiągnięcie, ale na jesieni rusza już kolejna. Czego możemy się po niej spodziewać?
Tak się złożyło, że no myśmy wielokrotnie ankietowali naszych słuchaczy, chcąc optymalizować oczywiście to, co przekazujemy i sposób, w jaki to robimy. Niemniej jednak z radością to konstatuję, zyskiwaliśmy właściwie same pochlebne po prostu opinie, a bardzo niewiele jakichkolwiek uwag krytycznych. Zatem w gruncie rzeczy sądzę, że Akademia, która ujrzy światło dzienne po raz wtóry jesienią bieżącego roku, będzie w gruncie rzeczy zbliżona do tego, co zaproponowaliśmy Państwu w ubiegłym roku. Być może pewne szczegóły techniczne ulegną zmianie, bo to też tutaj skala stanowi duże wyzwanie i no wiemy już, jak pewne, jak pewne rozwiązania techniczne wdrażać. Niemniej jednak myślę, że co do takiego jądra tego projektu, to pozostanie ono niezmienne. Dodam jeszcze, że spotkania główne, ten taki cykl, z którego, z którego nasi słuchacze byli odpytywani następnie w formie testów, to były spotkania środowe. Natomiast oprócz spotkań środowych odbywały się jeszcze co tydzień praktycznie spotkania czwartkowe, które były taką, taką ilustracją dobrych praktyk w danym zakresie, bardziej praktycznym pokazaniem właśnie, jak, jak ta środowa teoria jest wdrażana w, w prawdziwym życiu. Były to wywiady z beneficjentami programu, już nieobowiązkowe, ale jednak cenne, dodatkowe, dodatkowe informacje. I też sądzę, że będziemy kontynuować Akademię w podobnym systemie.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Moim Państwa gościem była pani Magdalena Bem-Andrzejewska, dyrektor działu Krajowego Punktu Kontaktowego w Narodowym Centrum Badań i Rozwoju. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Pani, dziękuję Państwu.